Tak. Mówicie, że nazywacie się Józef Szulc. Tak. Jak wy nazywacie się Szulc, to wiecie, jak ja się nazywam? To ja się nazywam Kościuszko. Panie Rożek, wy jesteście artysta, a nie drobny przedsiębiorca. I dobrze, i dobrze. Dobrych artystów potrzeba w każdych czasach, bo każdy czas ma swoich bohaterów. I potrzebuje swoich pomników, panie Rożek. Jeszcze sobie porozmawiamy, panie Rożek, bo wy się nam możecie przydać. Niemcom też ktoś pomniki musi stawiać. Panie Rożek. <laughs> Ja.
Marcin Rożek był najsłynniejszym rzeźbiarzem wielkopolskim dwudziestolecia międzywojennego. Pochodził z Kosieczyna koło Międzychodu, studiował rzeźbę w Berlinie, Monachium i w Paryżu. Od 1913 roku na stałe osiadł w Poznaniu, a w 20 lat później przeniósł się pod Wolsztyn. Walczył w Powstaniu Wielkopolskim. Znany był z eksponowania postawy patriotycznej, która sprowadziła nań represje w okresie okupacji hitlerowskiej. Marcin Rożek zmarł 10 kwietnia 1944 roku w obozie koncentracyjnym w Oświęcimiu. Z bogatej twórczości tego artysty wiele pomników zostało zniszczonych. Część z nich później odtworzono. Jego to dłuta były monumenty Bolesława Chrobrego w Gnieźnie, Chrystusa w Pomniku Wdzięczności w Poznaniu, popiersia Stanisława Moniuszki i Fryderyka Chopina. 10 kwietnia 1660 roku cech piwowarów w Grodzisku Wielkopolskim otrzymał nowy statut. Choć sama data rozpoczęcia produkcji tego trunku w mieście nie jest dokładnie znana. Pierwsza wzmianka w dokumentach pochodzi z 1426 roku i, to pewien paradoks, związana jest z budową szpitala oraz kościoła Świętego Ducha. W XVIII wieku piwo z Grodziska wyparło z Wielkopolski import innych. Kwitł także eksport, szczególnie do Lubeki, Bremy, Królewca i Gdańska. 10 kwietnia 1831 roku wojska polskie odniosły zwycięstwo nad korpusem rosyjskim generała Rosena w bitwie pod Iganiami. Dowodził generał Ignacy Prądzyński, jeden z najwybitniejszych wodzów powstania listopadowego i wojny polsko-rosyjskiej 1831 roku.
Ignacy Prądzyński z pochodzenia był Wielkopolaninem. Urodził się w 1792 roku w Sannikach. Z czasem doszedł do najwyższych stanowisk w Armii Królestwa Polskiego i zasłynął jako doskonały inżynier, szef sztabu i teoretyk wojskowy. Nie udało się niestety, jak planowano, przenieść szczątków generała na poznańską Skałkę, gdyż cmentarz na Helgolandzie, gdzie spoczywał przed wieloma dziesiątkami lat, został splantowany. Jednak w podziemiach kościoła świętego Wojciecha umieszczono urnę z ziemią z owej nekropolii. 10 kwietnia 1993 roku otwarto taras widokowy na 18. piętrze wieżowca Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Jest to w tej chwili najwyższy budynek w stolicy Wielkopolski, trwale już wtopiony w pejzaż miasta. Niestety sam taras jest już niedostępny dla turystów. Ponoć był nieopłacalny w eksploatacji.